Siemano. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panie serdecznie.
Dzień dobry.
Kwiecia panie szukają jakiegoś, mnie mam.
Tak, szukamy na ogród do mojej koleżanki.
Zgadza się.
Dobrze, lubicie panie rozchodniki?
Ten kolor nam się spodobał.
Tak.
No i bardzo słusznie, bo to kolorek jest ładny. Podoba mi się również. A dużo macie miejsca w tym ogrodzie?
Dużo.
<laughs> Dużo, ale chcemy zrobić skalniaczek i coś, po prostu jakąś kompozycję.
Dużo.
A powiem pani, że na skalniaczek może też by się nadał. A ja się nie przedstawiłem chyba. Dominik Strzelec, telewizja HGTV. Bardzo mi miło.
No.
Czyli ogródek powstaje. A on jest teraz uczesany, mógłbym tam wpaść, pomóc w jakimś zakresie, czy nie bardzo?
Jest uczesany, zaprojektowany, ale chciałabym zrobić kilka zmian.
No dobrze, jest uczesany, zaprojektowany, a duży on jest?
300 metrów kwadratowych.
Dla mnie za duży. Ja tylko jestem w stanie zagospodarować takie liche 100. <laughs> Że jak już jest zagospodarowany, zaplanowany, to bardzo dobrze. Dużo trzeba ich dosadzić, żeby koloru było sporo i słoneczka dostarczyć będzie pięknie.
Oczywiście.
Tak zrobimy.
Tak, panie, zróbcie, życzę powodzonka, miłego dnia.
Dziękuję.
Dziękujemy wzajemnie.
Wzajemnie.